Widzicie worki z darmowymi trocinami i myślicie, że to złota żyła dla waszego ogrodu. Tani, naturalny, ekologiczny materiał. A co jeśli powiem wam, że niewłaściwe użycie tego zasobu może zniszczyć wasze plony? W tym poradniku obalimy główny mit o trocinach. Dowiecie się, dlaczego mogą być niebezpieczne, jak zamienić je w najcenniejszy nawóz i jakie trzy błędy popełniają wszyscy początkujący, zmieniając swoich pomocników we wrogów. A więc, w czym tkwi haczyk? Trociny to czysta materia organiczna, doskonały materiał do spulchniania gleby i ściółkowania. To prawda. Ale tylko połowa prawdy. Druga połowa to coś, o czym milczy wielu ekspertów ogrodniczych. Świeże trociny, wsypane prosto na grządkę, zaczynają aktywnie się rozkładać. Do tego procesu bakterie glebowe potrzebują materiału budulcowego azotu. I biorą go prosto z waszej gleby, dosłownie kradnąc pożywienie korzeniom waszych roślin. Wyobraźcie sobie, że gleba to bak paliwa, a azot to paliwo dla waszych pomidorów i ogórków. Ale wy dokwaterowujecie im sąsiada świeże trociny, które zaczynają pić to paliwo z niewiarygodną prędkością. Roślinom nie zostaje nic. Ja sam straciłem mnóstwo sadzonek z powodu tego błędu, kiedy w pierwszym roku postanowiłem ulepszyć glebę świeżymi trocinami. Rezultat był opłakany. Ustaliliśmy więc, że świeże trociny powodują w glebie prawdziwy głód. Ale kto dokładnie kradnie azot? To nie same trociny. Robią to miliardy bakterii głębowych, mikroskopijni pracownicy, których zadaniem jest rozkładanie materii organicznej. Wyobraźcie sobie obiad dla takiej bakterii. Potrzebuje ona zarówno dania głównego, węgla, którego w trocinach jest mnóstwo, jak i odrobiny białka dla energii, azotu, którego w trocinach prawie nie ma. Stosunek węgla do azotu w świeżym drewnie wynosi około 400 do 1. To tak, jakbyście na obiad dostali 400 kromek chleba i tylko jeden maleńki kawałek mięsa. Wiecie, dlaczego 95% ludzi nigdy nie osiąga swoich celów? Ponieważ nie rozumieją podstawowych zasad, a w ogrodnictwie ta zasada jest kluczowa. Aby strawić cały ten węglowy chleb, bakterie w panice zaczynają szukać mięsa, azotu w całej okolicy. I znajdują go w glebie, w tym samym zapasie, który przygotowaliście dla swoich roślin. Zabierają go znacznie szybciej i skuteczniej, niż mogą to zrobić korzenie waszej marchewki czy papryki. W rezultacie wasze sadzonki żółkną, zatrzymują się we wzroście i wyglądają na przygnębione. Możecie podlewać, spulchniać, ale nic nie pomaga. Oto dlaczego wszyscy robią to źle. Próbują leczyć samą roślinę, podczas gdy w rzeczywistości trzeba przestać karmić armię głodnych bakterii, którą sami stworzyli. A więc co, wyrzucić wszystkie trociny?
W żadnym wypadku. Musimy je po prostu nakarmić z góry, zanim trafią na grządkę. Nadszedł czas, aby zamienić niebezpieczne trociny w czarne złoto dla waszego ogrodu. Istnieje wiele ludowych metod, ale większość z nich działa powoli i nieskutecznie. Wypróbowałem dziesiątki sposobów i tylko to proste, naukowe podejście działa w 99% przypadków. Naszym zadaniem jest wcześniejsze nakarmienie bakterii azotem, aby nie ruszały zapasów w glebie. Zrobimy to, przygotowując odpowiedni kompost. Przygotujcie się do zapisywania, bo ten przepis zmieni wszystko. Kompostowy koktajl dla trocin. Będziemy potrzebować trociny, węgiel, podstawa naszego kompostu. Weźmy na przykład trójduże wiadra. Nadadzą się każde, oprócz tych z płyt wiórowych lub laminowanych, ponieważ zawierają klej i chemię. Dodatek azotowy, pokarm dla bakterii, tutaj macie wybór. Wariant A, szybki start, mocznik, karbamid. To skoncentrowany nawóz azotowy. Na 3 wiadra trocin będziecie potrzebować około 200-gramowej szklanki mocznika. Wariant B, droga organiczna, świeży obornik, kezi, krowi lub świeżo skoszona trawa. Na 3 wiadra trocin bierzemy jedno wiadro obornika lub 2 wiadra trawy. Woda, kluczowy składnik. Bez wilgoci proces nie ruszy. Instrukcja krok po kroku, mieszanie. W dużym pojemniku, kompostowniku lub po prostu na ziemi rozsypcie warstwę trocin, 15 do 20 cm. Dodawanie azotu. Równomiernie rozsypcie na trocinach część waszego dodatku azotowego, mocznik lub obornik, trawę. Nawilżanie. Dobrze polejcie tę warstwę wodą z konewki. Trociny powinny stać się wilgotne jak wyciśnięta gąbka, ale nie pływać w kałuży. Powtarzanie. Powtarzajcie te warstwy, aż skończą się wszystkie składniki. Otrzymacie warstwowy tort. Dojrzewanie. Przykryjcie stertę czarną folią. To zachowa wilgoć i stworzy efekt cieplarniany, przyspieszając proces. Raz na 2 do 3 tygodnie warto przerzucić stertę łopatą, aby zapewnić dostęp tlenu. Proces dojrzewania trwa od 3 do 4 miesięcy do roku, w zależności od pory roku i rodzaju dodatku azotowego. Gotowy produkt to ciemna, sypka masa o przyjemnym zapachu leśnej ziemi. Stworzyliście idealny kompost z trocin. Ugadnijcie, co wydarzyło się dalej? Otwieracie zupełnie nowe możliwości dla swojego ogrodu. Ten kompost jest ciemny, puszysty i pachnie ziemią. To już nie są zwykłe trociny, a najcenniejszy materiał organiczny. I oto, czego nikt wam nie powie o jego możliwościach, prawidłowo przygotowane trociny działają od razu w trzech kierunkach. Scenariusz 1. Poprawa struktury gleby. Wasza ziemia jest twarda jak kamień, czy wręcz przeciwnie, zbyt piaszczysta i nie trzyma wilgoci? Nasz kompost to wasze zbawienie.
Dla ciężkich gleb gliniastych wprowadźcie 1 do 2 wiadra gotowego kompostu na metr kwadratowy grządki pod przekopanie jesienią lub wiosną. Trociny, jak mikroskopijne gąbki, uczynią glebę puszystą, przewiewną i chłonącą wodę. Korzenie roślin wam podziękują. Dla lekkich gleb piaszczystych kompost zadziała jak spoiwo. Będzie zatrzymywał wilgoć i składniki odżywcze, nie pozwalając im uciekać w głąb z każdym podlewaniem. To jedyne, co naprawdę musicie wiedzieć, aby na zawsze zmienić jakość waszej ziemi. Scenariusz 2. Ściółkowanie, inteligentny sposób ochrony. Ściółka z przygotowanych trocin to tarcza dla waszych grządek. Zatrzymywanie wilgoci. Warstwa ściółki o grubości 5 do 7 cm ogranicza parowanie wody, co oznacza, że będziecie musieli rzadziej podlewać. Walka z chwastami. Gęsta warstwa nie pozwala przebić się większości chwastów, oszczędzając wasze siły. Ochrona przed wahaniami temperatur. W dzień ściółka chroni korzenie przed przegrzaniem, a w nocy przed wychłodzeniem. Ważne, nie sypcie ściółki blisko łodyg roślin. Zostawcie niewielką przestrzeń, 2 do 3 cm, dla cyrkulacji powietrza. Scenariusz 3. Ciepłe grządki dla wczesnych zbiorów. Chcecie zebrać plony wcześniej niż wszyscy sąsiedzi? Zróbcie ciepłą grządkę. Jesienią wykopcie rów o głębokości 40 do 50 cm. Na dno ułóżcie grube gałęzie, następnie warstwę naszego kompostu z trocin zmieszanego z resztkami roślinnymi, a na wierzch warstwę żyznej ziemi. Wiosną ten grzejnik będzie wydzielał ciepło podczas rozkładu materii organicznej, ogrzewając korzenie roślin i przyspieszając ich wzrost. Teraz wiecie, że przygotowane trociny to nie śmieci, a uniwersalne narzędzie. Ale czy jesteście gotowi poznać prawdę o tym, kiedy jednak można używać świeżych trocin? Przez całą naszą rozmowę opieraliśmy się na tym, że świeże trociny to ukryte zagrożenie. A co, jeśli powiem wam, że istnieją sytuacje, w których są one nie tylko bezpieczne, ale i pożyteczne? Główny sekret – nie mieszać ich z glebą tam, gdzie oczekujecie plonów. Oto trój sprawdzone scenariusze, w których świeże trociny pracują dla was, a nie przeciwko wam. Scenariusz 1. Ścieżki między grządkami. To najprostsze i genialne zastosowanie. Zasypcie ścieżki grubą warstwą świeżych trocin 10 do 15 cm. Rezultat – czystość i porządek. Zapomnijcie o błocie na butach po deszczu. Bonus: taka warstwa skutecznie hamuje wzrost chwastów na ścieżkach. Po roku lub dwóch dolna warstwa trocin zacznie gnić, zamieniając się w pożyteczną materię organiczną, którą będzie można przenieść na grządki. Ostrzeżenie: nie używajcie do tych celów trocin z płyt wiórowych lub drewna impregnowanego chemią, ponieważ szkodliwe substancje mogą dostać się do gleby z wodą deszczową. Scenariusz 2. Ściółkowanie krzewów jagodowych i malin.
Maliny, porzeczki, agrest to rośliny o płytkim systemie korzeniowym, które uwielbiają ściółkę. Warstwa świeżych trocin wokół nich działa świetnie, ale pod jednym ważnym warunkiem. Przed ściółkowaniem należy zastosować pod krzewy nawóz azotowy, np. mocznik lub saletrę amonową, i dobrze podlać. Jak to działa? Dajecie krzewom porcję azotu, a trociny leżące na wierzchu powoli się rozkładają, zabierając tylko niewielką część z wierzchniej warstwy gleby, nie dotykając głównych korzeni. Za to doskonale zatrzymują wilgoć i hamują chwasty. Scenariusz 3. Ocieplenie na zimę. Świeże trociny to doskonały izolator termiczny. Jesienią można nimi okrywać na zimę róże, winorośl, hortensje i inne rośliny ciepłolubne. Instrukcja. Najpierw przygnijcie roślinę do ziemi lub ustawcie nad nią stelaż. Następnie zasypcie ją suchymi, świeżymi trocinami. Z góry koniecznie przykryjcie materiałem wodoodpornym, folią, papą, aby trociny nie zamokły, inaczej zimą zamienią się w lodową skorupę. I oto główny wniosek. Używajcie świeżych trocin tam, gdzie ich bezpośredni kontakt z systemem korzeniowym roślin uprawnych jest minimalny. Myślcie o nich nie jako nawozie, a jako o materiale pomocniczym. Teraz posiadacie pełną wiedzę i możecie wykorzystać ten dostępny zasób z maksymalną korzyścią i bez szkody dla waszego ogrodu.